Witam serdecznie, witam wszystkie osoby spod znaku Barana na krótkie czytanie miesięczne na wrzesień 2023. Oczywiście jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonowało, bo to jest niemożliwe, ale zobaczmy, jakie tu energie będą istotne, ważne w tym wrześniu 2023. Dziękuję za polubienia, dziękuję za komentarze, dziękuję, że jesteście ze mną po prostu. Zobaczmy, co tu dla Was. Baranki się szykuje w tym wrześniu. Weźmiemy sobie 4 karty po przełożeniu. Jedną kartę weźmiemy też z talii Kipera. O, co tu będzie ważne, istotne. Baranki wrzesień. Baranki wrzesień. Poproszę jedną i coś dla duszy. Też, bo to ważne, istotne. Co być wasza dusza chce tu opowiedzieć, wam przekazać na ten wrzesień. Baranki. Jedną kartę po przełożeniu. Ok, zobaczmy, jakie tu energie. Dwójka buław. Dominacja, tak, ale dwójka buław to chcesz podbijać świat. Ogień, twoja energia. Chcę podbijać świat, chcę przejść na drugą stronę, chcę wybrać jakąś opcję. Tak, bo mam dwie opcje do wyboru, dwie drogi, dwie ścieżki. Dwójka. A to jest oczywiście zatrzymanie, na chwilę zatrzymanie, żeby zrobić analizę, żeby przemyśleć, żeby zrobić plan, tak, by iść z odwagą dalej. A więc mamy tutaj taką dominującą kartę, gdzie trzeba by energię ognia, którą należałoby się zatrzymać, nie, w tym pędzie życia. Co będzie wyzwaniem? 10 mieczy, ruina. No, być może tutaj się coś zakończy. Będzie tu ważny, ważny, ważny miesiąc. 10 mieczy nazywana tutaj jest karta ruina, gdzie trzeba będzie zakończyć może jakąś znajomość, może jakąś relację, może jakąś ciężką pracę, albo też jakiś projekt. I To może być trudne, tak? Dla niektórych z Was może trudnością sprawiać to, że ciężko będzie Wam się podnieść, ciężko będzie ruszyć do przodu z nową energią, bo to nie jest łatwa. Ta ruina, czyli niekoniecznie ruina. Ja ją widzę też w taki sposób, że coś się kończy, po coś, tak? Mamy w tym właśnie takie zakończenie. Ono może być bolesne, może być trudne. Bardzo, nie? Sztuką jest właśnie podnieść się i iść dalej. No i tu będzie trudność, trudność zakończenia, bo ona nie będzie łatwa, bo możesz czuć, że jak zakończysz, no to padniesz po prostu, że to cię dobije, że to będzie dla ciebie czymś bardzo ciężkim. Niespodziewanie przyjdzie pięć kielichów, a więc. I wiemy dlaczego. Bo niespodziewanie się rozczarujesz jakąś sytuacją, jakąś osobą. Bo niespodziewanie przyjdzie smutek i łzy. Bo niespodziewanie może się pojawić na twojej drodze ogromne rozczarowanie, którego się do tej pory nie spodziewałeś. Nie spodziewałeś. A więc mamy tutaj emocje, mamy tu powietrze, mamy tutaj ogień, trzy jakby żywioły. No nie będzie to łatwy wrzesień dla niektórych z Was, oczywiście czytanie ogólne, ale coś jest po coś, jest przyczyna, skutek, czyli rozczarowanie może spowodować właśnie zakończenie, bo nie tak wyszło, jakbym chciała. Co z tego wyjdzie? Czwórka monet, a więc skupiam się na swoim bezpieczeństwie, na sobie, na tym, co dla mnie ważne, istotne. Chcę tutaj, to jest takie bezpieczeństwo, tak, nie ruszam się stąd, robię swoje, zajmuję się tym, co moje, swoją stabilizacją, bezpieczeństwem finansowym, rodziną, domem, finansami. I czyli mamy cztery żywioły, a więc jest tutaj bardzo mocno pokazane cztery żywioły, w którym powinna nastąpić harmonia. To się dzieje po coś, nie? Czyli co wybieram, robię plan i po drodze napotykam pewne przeciwności, które muszą dojść do pewnego końca. Po to tylko, żeby tu poczuć, że teraz wiem, teraz jestem z tej dwójki do czwórki. Tak? Jest tu zabezpieczenie swojego terytorium. Zobaczmy. No i mamy tutaj młodą kobietę. Kobieta, którą możesz to być ty, ale to jest też przede wszystkim jakiś biznes, nie? Biznes, który jest dla niektórych z Was może właśnie związany Z dobrobytem, z luksusem, rozmowami, kosmetyczka, biżuteria, moda. W każdym bądź razie jest to jakaś młoda kobieta. Może tu chodzić też o twoje zdrowie, może piękno, może bogactwo. Możesz poczuć się tutaj bardzo młodo, nie? W każdym bądź razie mamy tutaj osobę młodą, która może być twoją córką, siostrą, przyjaciółką, koleżanką. Kobieta, która będzie ważna w tym miesiącu. Ale możesz to być również ty. Więc zwróćcie na to uwagę. Może to być partnerka też, jeżeli słucha mężczyzna. Ok. Chodzi tu też o firmę, o finanse, o zabezpieczenie finansowe. I co my mamy? Rozjaśnij cień, skup się na rozwiązaniu. Tak. Tu jest coś nierozjaśnione. Dusza mówi, rozjaśnij ten cień. 21, która jest jak gdyby wskazówką, upraszczaj problemy, skup się na rozwiązaniu, tak? Teraz w tym miesiącu powinieneś skupić się na rozwiązaniu, a nie na problemie lub wyzwaniu. Jak trafiłeś w to miejsce? Uznaj obecne okoliczności i zastanów się, w jaki sposób osiągnąć pozytywny wynik. To czas, żeby twoja osobowość zjednoczyła się ze świadomą myślą. Przenieś tę równowagę na takie obszary życia, jak przywództwo, komunikacja, związki, praca. Moment. I kontakt ze swoją duszą. To właśnie tam taka energia zostanie spożytkowana najlepiej. Kiedy już nauczysz się rozumieć swoją wyjątkową osobowość, możesz zacząć reorganizować swoje życie, żeby pielęgnować i wspierać swoje cele i zainteresowania. Pomocny anioł, archanioł Barachiel, czyli on będzie pomagał Wam w rozwiązywaniu problemów, znajdowaniu wszelkich rozwiązań. Skutecznie twórz pokojowe rozwiązania dzięki swojej osobowości. Kochane baranki, ja Wam tego życzę jak najbardziej. Wszystkiego dobrego. Tutaj nie ma wielkich arkan. Ja myślę, że sami sobie z tym bardzo dobrze poradzicie. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam. Buziaki, papa.